Dzień dobry, Polsko. Mamy dziś 18 luty, temperatura na zewnątrz to aktualnie minus 4 stopnie, a za moim oknem widać, że planeta płonie. Od kilku dni towarzyszą nam dość siarczyste mrozy, na skutek których wielu naszych rodaków marznie we własnych domach, już nie mówiąc o skali bezdomności, która się coraz bardziej rozszerza i nasi rodacy lądują pod mostami, gdzie zamarzają na śmierć. I na fali tego chciałoby się powiedzieć, że mam świetne informacje, ale niestety informacje są dobre, ale nie dla nas. W związku z paktem migracyjnym w całej Polsce budowane są luksusowe osiedla, na które za chwileczkę wprowadzą się nowi lokatorzy. Niestety nie Polacy. A tuż za naszą zachodnią granicą są budowane centra relokacji, w których chciałoby się powiedzieć, że zbierani są ochotnicy, ale nic podobnego. To są ludzie, którzy są, to się ładnie mówi, elementem niepożądanym, który zostanie wypchnięty do Polski i oni właśnie zasiedlą te nasze luksusowe osiedla. Nie wiem jak wy, ale ja podczas ostatnich wyborów parlamentarnych byłem jedną z tych osób, która stała, odstała swój czas w kolejce, by oddać swój głos, ale nie na taką Polskę zagłosowałem.